Goryczak żółciowy, zwany zajączkiem gorzkim. Kapelusz z postaci zupełnie podobny do borowika, różni się tylko tem, że barwa jego nigdy nie jest tak ciemna, lecz początkowo jasnobrunatna, potem czerwono-brunatna. Warstwa zarodnikowa pełniejsza niż u borowika, występuje zwykle spod kapelusza na dół. Rurki początkowo białe, potem lekko różowe. Miąższ biały przyjmuje u starszych osobników przy przecięciu barwę różową. Najłatwiej odróżnić go można od borowika po trzonie, który jest zielonawy albo zielono-żółty i wyraźnie dołkowato siatkowany. Tylko u młodych bywa zgrubiały, u starszych zawsze walcowaty. Smak ma tak gorzki, jak żaden inny grzyb. Jeden przez pomyłkę dodany może popsuć całą potrawę. Spotyka się go obok borowika w lasach sosnowych w sierpniu i wrześniu, zwłaszcza w latach wilgotnych.